No cóż, no smutny wieczór na Kałuży. Przegraliśmy bardzo ważny mecz, ale przegraliśmy go na własne życzenie. Myślę, że tak na spokojnie to ten mecz sobie ocenimy, oglądając go jeszcze raz w przekazie telewizyjnym, na gorąco. Nie omawialiśmy tam za dużo w szatni, powiedzieliśmy tylko sobie, że teraz nadchodzi dla nas chwila próby po tej porażce. Musimy pokazać, jakim jesteśmy zespołem, musimy zareagować na to, co się stało, także wszystko było fajnie, jak wygrywaliśmy, jak nas wszyscy klepali po plecach, teraz przyszedł trudniejszy moment i chcemy wrócić na właściwe tory i meczem w Lubinie już zacząć odrabiać to, co straciliśmy w tych ostatnich meczach. Dziękuję bardzo.
A czy ktoś z Państwa dziennikarzy ma jakieś pytania do trenera Jacka Zielińskiego?
O co pan miał najwięcej pretensji do zawodników po tym meczu?
Wie pan co, ja nie będę na łamach teraz, nie wiem, mediów, prasy, telewizji wypowiadał się, o co miałem najwięcej pretensji. My sobie na ten temat porozmawiamy. Natomiast głównym takim motywem, i to też było w przerwie meczu uwypuklane w szatni, był brak koncentracji, brak konsekwencji w niektórych momentach meczu. No nie może być tak, że nam jeden z najniższych zawodników na boisku strzela bramkę głową, że karnego prokurujemy praktycznie z niczego. Brakuje nam właśnie w takich momentach przełomowych czegoś takiego, jeszcze takiego błysku, który odróżnia te zespoły, bym powiedział, średniej klasy od zespołów wysokiej klasy. No i ten mecz pokazał, że jeszcze nam trochę do tego brakuje, ale będziemy usilnie nad tym pracować.